Hotel Bristol w Warszawie lśnił wieczorem jak klejnot w koronie miasta. Przed głównym wejściem parkował rząd luksusowych samochodów Mercedes, BMW, Bentley. To była jedna z najważniejszych gal charytatywnych roku. Wydarzenie, na które przyjeżdżała cała finansowa elita Polski. Adam Kowalski stał na marmurowych schodach hotelu, poprawiając muszkę swojego smokingu. 45 lat, wysoki, siwy na skroniach, z twarzą człowieka, który przez całe życie przyzwyczaił się do wygrywania. Właściciel największej firmy budowlanej w kraju, człowiek, którego majątek szacowano na 2 miliardy złotych. Właśnie przekazał czek na 1 000 000 złotych na rzecz fundacji pomagającej bezdomnym dzieciom. Nie z dobroci serca. Adam rzadko robił coś bezinteresownie. To była inwestycja w jego wizerunek, w pozycję społeczną, w kontakty biznesowe. W sali było pełno potencjalnych partnerów i urzędników, których przychylność mogła być warta więcej niż milion. Obok niego stała jego żona, Magdalena. 38 lat, platynowy blond, perfekcyjny makijaż i suknia od Diora wartą 20 tysięcy złotych. Była piękna w sposób zimny i wykalkulowany, jak dzieło sztuki stworzone wyłącznie po to, by robić wrażenie. Miałeś rację, kochanie, mówiła do męża, popijając szampana. Ta gala to doskonała okazja. Widziałam, jak minister sprawiedliwości patrzył na ciebie podczas twojego przemówienia. Myślę, że zainteresował się naszą ofertą na budowę nowego kompleksu sądowego. Adam skinął głową. Magdalena zawsze myślała strategicznie. To była jedna z rzeczy, które w niej cenił, gdy się pobierali 10 lat temu. Oboje pochodzili z biednych rodzin, oboje wiedzieli, że w życiu liczy się tylko sukces i pieniądze. Byli idealną parą, przynajmniej na papierze, ale w ostatnich miesiącach coś się zmieniało. Adam czuł, że Magdalena staje się coraz bardziej dystansowana, zimna, jakby planowała coś, o czym mu nie mówiła. Ich małżeństwo nigdy nie było związkiem z miłości, ale zawsze opierało się na wzajemnym szacunku i korzyściach. Teraz nawet to się rozpadało. Idę już do samochodu, powiedział Adam, spoglądając na zegarek. Mam wcześnie rano ważne spotkanie z Rosjanami. Oczywiście, kochanie. Ja zostanę jeszcze chwilę. Muszę porozmawiać z żoną ambasadora niemieckiego. Podobno szukają wykonawcy dla nowego kompleksu biurowego w Berlinie. Adam pocałował żonę w policzek. Gest zimny i automatyczny, jak wszystko w ich związku. Ruszył w stronę parkingu, gdzie czekał jego czarny Bentley Continental GT.
Kluczyki dostał od parkingowego, który ukłonił się głęboko, licząc na napiwek. Ale gdy Adam zbliżał się do samochodu, nagle z ciemności między autami wyskoczył mały chłopiec. Może 10 lat, brudny, w poszarpanej kurtce za dużej o dwa rozmiary. Miał duże, przestraszone oczy i drżące ręce. „Proszę pana!” krzyczał chłopiec, stanując przed Adamem. „Nie może pan wsiadać do tego samochodu.” Adam zatrzymał się, zirytowany. Bezdomne dzieci czasami kręciły się wokół luksusowych hoteli, żebrząc o pieniądze. Zwykle security szybko się nimi zajmowało, ale ten jakoś się prześlizgnął. „Odejdź, chłopcze, nie mam czasu.” Ale dzieciak nie ustępował. Chwycił Adama za rękaw smokingu. „Proszę mi uwierzyć. Pańska żona... Widziałem, jak coś robiła przy pańskim samochodzie. Miała jakieś narzędzia.” Adam gwałtownie się zatrzymał. Coś w głosie chłopca, desperacja, autentyczny strach sprawiło, że przyjrzał mu się uważniej. „O czym ty mówisz?” „Ona przecięła przewody hamulcowe. Widziałem to przez te krzaki.” Chłopiec wskazał na żywopłot przy krawędzi parkingu. „Tam się chowam czasami, jak jest zimno. Ona myślała, że nikt nie patrzy, ale ja widziałem wszystko.” Adam poczuł, jak jego świat się zachwiewa. To było niemożliwe. Magdalena, jego żona? Ale dlaczego dzieciak miałby kłamać? Co miałby z tego? Spojrzał w stronę hotelu. Magdalena stała przy wejściu, rozmawiając z jakimś mężczyzną w garniturze. Gdy zobaczyła, że Adam na nią patrzy, uśmiechnęła się i pomachała ręką. Ten sam słodki uśmiech, który znał od 10 lat. Ale teraz wydawał mu się zimny jak lód. „Chłopcze”, zaczął Adam, ale jego głos się załamał. Jesteś pewien tego, co widziałeś?” Dzieciak energicznie pokiwał głową. „Tak, proszę pana. Ona myślała, że nikt nie patrzy, ale ja ją widziałem, proszę sprawdzić.” Adam stał przez chwilę w milczeniu, wpatrując się w swój samochód. Samochód, do którego miał za chwilę wsiąść. Samochód, który miał go zawieźć do domu przez ruchliwe warszawskie ulice. Bez hamulców. I nagle wszystko zaczęło do siebie pasować. Adam klęknął przy swoim Bentleyu, kierując światło telefonu pod maskę samochodu. Jego ręce drżały, gdy sprawdzał przewody hamulcowe. Nie był mechanikiem, ale po chwili zobaczył to, co sprawił, że krew zastygła mu w żyłach. Przewody były przecięte. Czysto, precyzyjnie, jakby ktoś użył specjalnych narzędzi. To nie była awaria, to była próba morderstwa. Chłopiec stał obok, obserwując jego reakcję. „Mówiłem prawdę, prawda?” szepnął dzieciak. „Ona chciała, żeby pan miał wypadek.” Adam usiadł na asfalcie, nie dbając o swój drogi smoking. Jego umysł pracował gorączkowo, składając w całość puzzle, których przez miesiące nie chciał widzieć.
Magdalena ostatnio często pytała o jego testament, o to, co się stanie z firmą, gdyby mu się coś przytrafiło, o jego polisę ubezpieczeniową na życie, 200 milionów złotych. Mówiła, że to tylko praktyczne rozmowy, planowanie przyszłości. A wczoraj wieczorem rozmawiała przez telefon z kimś, myśląc, że Adam śpi. Słyszał fragmenty. Coś o ostatniej przeszkodzie i niedługo będziemy wolni. Wtedy myślał, że to może dotyczy jakiegoś biznesu. Teraz rozumiał. Jak masz na imię? Zapytał chłopca. Michał, odpowiedział dzieciak. A pan to jest ten bogaty pan, co daje pieniądze dla takich jak ja. Adam spojrzał na niego uważniej. Michał był chudy, brudny, ale miał inteligentne oczy. Na pewno nie jadł porządnego posiłku od tygodni i właśnie uratował mu życie. Tak jestem, a ty naprawdę widziałeś, jak moja żona to robiła? Tak. Ona miała taki pojemnik z narzędziami. Schowała się za panem samochodem i przez długi czas coś robiła pod spodem. A potem wrzuciła narzędzia do kosza przy wyjściu i wróciła do hotelu. Adam wstał powoli. Musiał to przemyśleć, ale nie tutaj. Nie na oczach Magdaleny, która pewnie już się zastanawiała, dlaczego tak długo nie wyjeżdża. Michał, powiedział cicho, czy masz gdzie nocować? Chłopiec pokręcił głową. Czasami śpię na dworcu, ale strażnicy mnie przepędzają. Adam podjął decyzję, która mogła zmienić jego życie. Chodź ze mną. Zatrzymamy taksówkę. Muszę ci coś zaproponować. Gdy wsiadali do taksi, Adam jeszcze raz spojrzał na hotel. Magdalena nadal stała przy wejściu, ale teraz przyglądała się parkingowi z niepokojem. Pewnie zastanawiała się, dlaczego jej plan się nie udał. W taksówce Adam dzwonił do swojego prawnika. Stanisław, to Adam. Słuchaj, potrzebuję twojej pomocy. Natychmiast. I chcę, żebyś przygotował nowy testament. Tak, wiem, że jest późno. To sprawa życia i śmierci. Michał siedział obok, patrząc przez okno na przepływające światła Warszawy. Proszę pana, szepnął, czy ja robiłem dobrze? Mówiąc panu, Adam położył rękę na ramieniu chłopca. Uratowałeś mi życie, Michał, a teraz ja uratuję twoje. Ale Adam nie wiedział jeszcze, że Magdalena już planowała, co zrobić, gdy jej pierwszy plan się nie uda. I że nadchodząca noc będzie pełna niebezpieczeństw, z którymi żaden z nich nie był gotowy się zmierzyć. Taksi jechało przez nocną Warszawę, wiozło milionera i bezdomnego chłopca, którzy nie wiedzieli jeszcze, że ich losy właśnie się splotły na zawsze. Apartament Adama w Sky Tower na 40. piętrze oferował widok na całą Warszawę.
Mieszkanie było ogromne. 300 metrów kwadratowych luksusu, marmurowe podłogi, designerskie meble, obrazy warte fortunę. Ale tej nocy Adam nie zwracał uwagi na swoje bogactwo. Michał stał przy panoramicznym oknie, patrząc na światła miasta z niedowierzaniem. Prawdopodobnie nigdy nie był tak wysoko. Adam obserwował go, myśląc o ironii losu. Ten brudny, głodny dzieciak właśnie mu uratował życie, podczas gdy kobieta, którą poślubił, próbowała go zabić. Michał, powiedział Adam, opowiedz mi wszystko od początku, wszystko, co widziałeś. Chłopiec odwrócił się od okna. Adam dał mu czystą koszulę i spodnie, za duże, ale przynajmniej czyste. Michał wyglądał teraz młodziej, bardziej bezbronnie. Ja tam czasami nocuję, zaczął Michał. W tych krzakach przy hotelu jest ciepło od wentylacji. Strażnicy mnie nie widzą. Około godziny 9 przyszła ta pani, pańska żona. Miała duży pojemnik, taki jak mają mechanicy. Jak długo tam była? Może pół godziny. Robiła coś pod panem samochodem, a potem przyszedł jakiś mężczyzna. Adam się wyprostował. Jaki mężczyzna? Wysoki w garniturze. Ona mu dała te narzędzia. On powiedział coś do niej, ale nie słyszałem co. Potem się pocałowali. Adam poczuł, jak jego świat się wali. Nie tylko chciała go zabić, miała wspólnika, kochanka. Czy rozpoznałbyś tego mężczyznę? Michał pokiwał głową. Myślę, że tak. Miał taką białą bliznę na policzku. Biała blizna. Adam znał tylko jedną osobę z taką blizną. Marcin Nowak, jego prawnik, człowiek, któremu powierzał swoje najważniejsze sprawy. Człowiek, który znał każdy szczegół jego testamentu i ubezpieczenia. Telefon Adama zadzwonił. To była Magdalena. Kochanie, co się stało? Dlaczego nie wyjechałeś? Widziałam, że stałeś przy samochodzie z jakimś dzieckiem. Adam wziął głęboki oddech, starając się kontrolować głos. Samochód nie chciał zapalić. Już wzywam pomoc drogową. Zostanę dziś w apartamencie. Och, to przykre. Może przyjadę do ciebie? Nie, kochanie, jestem zmęczony. Zobaczymy się jutro. Gdy rozłączył, Michał patrzył na niego z rozumieniem przekraczającym jego wiek. Ona nie wie, że pan wie, prawda? Nie. I to jest nasza jedyna przewaga. Adam usiadł przy biurku i zaczął pisać. Miał całą noc na przygotowanie planu. Magdalena i Marcin myśleli, że wygrali, ale nie wiedzieli o istnieniu świadka. Małego, bezdomnego świadka, którego lekceważyli jak wszystkich niepotrzebnych ludzi. Michał, powiedział Adam, jutro będzie niebezpieczny dzień. Czy jesteś gotowy mi pomóc? Chłopiec bez wahania skinął głową. Pan uratował mnie. Teraz ja pomagę panu.
Adam spojrzał na dzieciaka i po raz pierwszy od lat poczuł coś, co mogło być przyjaźnią, nie opartą na interesach czy korzyściach, ale na wzajemnym zaufaniu. Dobrze, to oto co zrobimy. Tej nocy, gdy Michał spał na luksusowej kanapie, Adam planował najważniejszą grę swojego życia. Grę, w której stawką nie były pieniądze czy kontrakty, ale życie. A po drugiej stronie miasta Magdalena i Marcin spotykali się w dyskretnym hotelach, planując, co zrobić,
Podoba Ci się ta historia? Kliknij łapkę w górę i nie zapomnij zasubskrybować. A teraz ruszajmy dalej.
gdy ich pierwszy plan się nie udał. Żadne z nich nie spodziewało się, że bezdomny chłopiec może zmienić wszystko. Następny dzień Adam rozpoczął od telefonu do prywatnego detektywa. Jarek, potrzebuję twojej pomocy. Najważniejsza sprawa w moim życiu. Jarosław Kożuch był najlepszym prywatnym detektywem w Warszawie. Współpracował z Adamem od lat, zajmując się sprawdzaniem kontrahentów i konkurencji. Był dyskretny, skuteczny i nie zadawał niepotrzebnych pytań. Co się dzieje, Adam? Moja żona próbuje mnie zabić. Mam świadka i potrzebuję dowodów. Godziny później Jarek zjawił się w apartamencie z pełnym wyposażeniem elektronicznym. Kamery, podsłuchy, urządzenia śledzące. Michał obserwował wszystko z fascynacją dziecka, które po raz pierwszy widzi prawdziwe gadżety. Kim jest ten mały? Zapytał Jarek. Mój główny świadek i nowy przyjaciel. Adam opowiedział detektywowi całą historię. Jarek słuchał bez emocji, ale Adam widział, jak jego oczy twardnieją z każdym szczegółem. Znasz tego Nowaka? Zapytał Jarek. Od 10 lat to mój prawnik. Ufałem mu jak bratu. A jak długo się spotyka z twoją żoną? Nie wiem. Może od miesięcy, może od lat. Jarek pokiwał głową. Zrobimy tak. Zainstaluję podsłuch w twoim domu i biurze Nowaka. Michał będzie musiał ich rozpoznać na zdjęciach, a ty będziesz grał dalej ignoranta. Najtrudniejsza część planu wymagała od Adama powrotu do domu i udawania normalności. Magdalena czekała na niego z kolacją, ubrana w jedwabną sukienkę, piękna jak zawsze. Jak się czujesz, kochanie? Zapytała, całując go w policzek. Wyglądasz na zmęczonego. Długi dzień, odpowiedział Adam, starając się brzmieć naturalnie. A ten samochód, mechanik mówi, że to mogły być uszkodzone hamulce. Zobaczył, jak oczy Magdaleny błyszczą na ułamek sekundy. To niebezpieczne.
Dobrze, że nic ci się nie stało. Tak, wielkie szczęście. Przez kolację Adam obserwował żonę z nowej perspektywy. Jak długo planowała jego śmierć? Czy kiedykolwiek go kochała, czy od początku był tylko środkiem do osiągnięcia celu? Muszę jutro wpaść do Marcina, powiedziała Magdalena. Sprawa spadku po mojej ciotce. Pamiętasz? Ta właścicielka kawiarni w Krakowie. Adam pamiętał. Żadna ciotka nigdy nie istniała. To było alibi na spotkanie z kochankiem. Oczywiście, kochanie. Tej nocy, gdy Magdalena spała obok niego, Adam patrzyła w sufit, zastanawiając się, ile razy leżała tak, planując jego śmierć. Rano wstał wcześnie, udając, że jedzie do biura. Zamiast tego pojechał do apartamentu, gdzie czekał Michał z Jarkiem. Mamy ich, powiedział detektyw, pokazując nagrania. Pełna rozmowa o tym, jak próbują ponownie. Tym razem chcą podstawić mu wypadek w biurze. Uszkodzona balustrada na 30. piętrze. Adam słuchał głosów swojej żony i prawnika planujących jego morderstwo z zimnym profesjonalizmem. Czuł jednocześnie ulgę i gorycz. Co teraz? Zapytał Michał. Teraz ustawiamy im pułapkę, odpowiedział Adam. I kończymy to raz na zawsze. Ale plan Adama był bardziej skomplikowany niż zwykłe przekazanie dowodów policji. Magdalena i Marcin myśleli, że są sprytni, ale nie spodziewali się, że ich ofiara okaże się jeszcze sprytniejsza. A Michał, ten mały, bezdomny chłopiec, nie wiedział jeszcze, że jego życie wkrótce zmieni się bardziej, niż mógł sobie wyobrazić. Adam starannie zaplanował ostateczną konfrontację na następny piątek. Poprosił Magdalenę, żeby przyszła do jego biura o 16:00, rzekomo na ważne spotkanie z notariuszem w sprawie Nowego Testamentu. Marcin miał się pojawić jako prawnik prowadzący. Biuro Adama znajdowało się na 30. piętrze Warsaw Trade Tower. Jarek i jego ludzie przygotowali wszystko. Kamery, podsłuchy, a nawet policja czekała na sygnał. Michał siedział w kantynie na 20. piętrze z jednym z detektywów, obserwując wszystko przez monitor. Adam nalegał, żeby był bezpieczny, ale chłopiec nie chciał przegapić finału historii, która zaczęła się od jego ostrzeżenia. O godzinie 4 do biura Adama weszła Magdalena. Wyglądała nieskazitelnie. Elegancki kostium, perfekcyjny makijaż, uśmiech pełen miłości i troski. Kochanie, wyglądasz lepiej, powiedziała, całując go w policzek. Te ostatnie dni były dla ciebie trudne. Tak, ale wszystko się wyjaśni, odpowiedział Adam. Minutę później przyszedł Marcin Nowak. Wysoki, przystojny, z białą blizną na lewym policzku. Ten sam mężczyzna, którego opisał Michał. Adam, mój drogi przyjacielu, powiedział Marcin, podając mu rękę.
Cieszę się, że w końcu zajmiemy się tym testamentem. W dzisiejszych czasach człowiek nigdy nie wie, co się może zdarzyć. Jak prawda, odparł Adam. Nigdy nie wiadomo, kto może próbować nas skrzywdzić. Przez następne 20 minut Adam grał swoją rolę perfekcyjnie. Rozmawiał o zmianach w testamencie, o nowych zapisach, o zwiększeniu ubezpieczenia na życie. Magdalena i Marcin słuchali z rosnącym zadowoleniem. Wiesz, kochanie, powiedziała Magdalena, może powinniśmy także pomyśleć o zwiększeniu mojego ubezpieczenia? W końcu, gdyby mnie coś spotkało, zostałbyś sam. Interesujący pomysł, odparł Adam. Ale zastanawiam się, co by się stało, gdybym odkrył, że ktoś mi blisko chce mnie zabić? Magdalena i Marcin wymienili szybkie spojrzenia. To dziwne pytanie, kochanie, powiedziała Magdalena, śmiejąc się nerwowo. Dlaczego miałbyś o czymś takim myśleć? Adam wstał i podszedł do okna, bo na przykład, gdyby ktoś przeciął mi hamulce w samochodzie, to wyglądałoby jak wypadek, prawda? Cisza w biurze była tak gęsta, że słychać było tykanie zegara. Adam, zaczął Marcin. O czym ty mówisz? Mówię o tym. Adam odwrócił się i położył na biurku dyktafon. Jarek, możesz już włączyć nagranie. Z dyktafonu dobiegł głos Magdaleny. Ten idiota wciąż nic nie wie. Jutro przygotuję balustradę na 20. piętrze. Jeden popychek i koniec problemów. Magdalena zbladła jak ściana. Marcin zerknął w stronę drzwi, ale Adam pokręcił głową. Nikogo nie ma. To tylko my troje. I Michał, który was widział tamtej nocy. Jaki Michał? Szepnęła Magdalena. Bezdomny chłopiec, którego tak bardzo chcieliście ignorować. Ten, który uratował mi życie, ostrzegając przed waszym planem. W tym momencie do biura weszli policjanci. Magdalena i Marcin zostali aresztowani na miejscu. Ona płakała, twierdząc, że to wszystko było pomyłką. On milczał, wiedząc, że gra została przegrana. Gdy wyprowadzano ich w kajdankach, Magdalena odwróciła się do Adama. Myślałam, że jesteś inteligentny, ale pozwoliłeś się oszukać jakiemuś żebrowi. Nie, odpowiedział Adam. Pozwoliłem się ocalić komuś, kto okazał się bardziej uczciwy niż moja własna żona. Po ich wyjściu do biura wszedł Michał z detektywem. Złapaliśmy ich? Zapytał chłopiec. Złapaliśmy ich, Michał. Adam patrzył na dzieciaka, który uratował mu życie. Ten mały, brudny chłopiec pokazał mu coś, o czym zapomniał przez lata budowania swojego imperium, że prawdziwą wartość człowieka nie mierzy się pieniędzmi czy pozycją społeczną. Michał, powiedział Adam, Mam dla ciebie pytanie. Czy chciałbyś mieć prawdziwy dom? Oczy chłopca rozszerzyły się. Co to znaczy? To znaczy, że gdybyś chciał, mógłbyś zostać moim synem. I w tym momencie, w biurze na 30. piętrze warszawskiego wieżowca, bezdomny chłopiec i milioner odkryli, że czasami rodzina nie ma nic wspólnego z krwią, ale wszystko z wyborem serca. Sala sądowa była pełna dziennikarzy i gapiów. Proces Magdaleny Kowalskiej i Marcina Nowaka stał się największą sensacją roku. Historia żony milionera próbującej zabić męża dla pieniędzy była idealnym materiałem dla tabloidów. Adam siedział w pierwszym rzędzie z Michałem, który teraz wyglądał jak zupełnie inny chłopiec. Czyste ubrania, obcięte włosy, zadbana twarz, ale najważniejsza była zmiana w jego oczach. Zniknął strach. Pojawiła się pewność siebie i spokój dziecka, które ma dom. Proces trwał 3 dni. Jarek przedstawił wszystkie dowody. Nagrania, zdjęcia, zeznania świadków. Obrona Magdaleny próbowała podważyć wiarygodność Michała, ale chłopiec opowiedział swoją historię spokojnie i przekonująco. Widziałem, jak robiła coś przy samochodzie, mówił Michał do sędziego. Wiedziałem, że to niedobrze. Mój tata, zanim umarł, zawsze mówił, żeby pomagać ludziom, gdy można. Sędzia skazał Magdalenę na 15 lat więzienia za usiłowanie zabójstwa. Marcin dostał 12 lat jako wspólnik. Gdy ogłaszano wyrok, Magdalena patrzyła na Adama z nienawiścią. Żałujesz tego? Zapytała, gdy wyprowadzano ją z sali. Żałuję tylko, że nie poznałem cię prawdziwej wcześniej, odpowiedział Adam. Po procesie Adam i Michał wrócili do domu. Już nie apartamentu, ale prawdziwego domu na obrzeżach Warszawy. Dom z ogrodem, gdzie Michał mógł biegać i bawić się jak normalny dzieciak. Adopcja była skomplikowana prawnie, ale Adam miał najlepszych prawników. Teraz Michał oficjalnie nazywał się Michał Kowalski. Chodził do najlepszej prywatnej szkoły w mieście, ale nie zapomniał swoich korzeni. Tato, powiedział pewnego dnia podczas kolacji, czy my mógłby pomagać innym dzieciom bez domów? Adam spojrzał na swojego syna, bo tak już o nim myślał, z dumą. Oczywiście, masz jakiś pomysł. Moglibyśmy zrobić wielki dom, gdzie takie dzieci jak ja mogłyby mieszkać i uczyć się, i nie musiałyby spać na dworcu. Tego wieczoru Adam długo myślał o słowach Michała. Przez lata budował swoje imperium, gromadził pieniądze, dbał tylko o własny sukces. Nigdy nie zastanawiał się nad tym, co robić z tym wszystkim. Teraz wiedział. Rok później.
Dom dziecka imienia Michała Kowalskiego został otwarty na przedmieściach Warszawy. Budynek dla 100 dzieci, z najlepszymi warunkami, nauczycielami i opiekunami. Ale najważniejsze było to, że każde dziecko tam mieszkające znało historię Michała. Chłopca, który z bezdomności trafił do pałacu, ponieważ miał odwagę zrobić to, co słuszne. Adam często spotykał się z dziennikarzami, opowiadając swoją historię. Nie po to, żeby się chwalić, ale żeby pokazać innym, że prawdziwe bogactwo to nie pieniądze na koncie. Michał uratował mi życie, mówił w wywiadach. Ale co ważniejsze, nauczył mnie, jak żyć. Michał, teraz 12-letni, był najszczęśliwszym dzieckiem w Polsce. Ale nie zapomniał nigdy tamtej nocy, gdy przebiegł przez parking hotelowy, żeby ostrzec nieznajomego człowieka. Wiesz, tato, powiedział pewnego dnia, myślę, że czasami najważniejsze rzeczy w życiu dzieją się przez przypadek. Jak to? Zapytał Adam. No, gdybym tamtej nocy nie nocował w tych krzakach, nie widziałbym tej pani. Gdybym się nie pofatygował, żeby cię ostrzec, może by cię zabiła. I gdybyś nie był dobrym człowiekiem, nie uwierzyłbyś dzieciakowi z ulicy. Adam pomyślał o tym, patrząc na swojego syna bawiącego się w ogrodzie z innymi dziećmi z domu dziecka, które często ich odwiedzały. Może Michał miał rację. Może rzeczywiście wszystko dzieje się z jakiegoś powodu. A może po prostu czasami dobro triumfuje nad złem, a miłość nad pieniędzmi. Tak czy inaczej Adam Kowalski wiedział jedno. Ten bezdomny chłopiec, który uratował mu życie, dał mu coś znacznie więcej niż bezpieczeństwo. Dał mu rodzinę, cel i lekcję o tym, że prawdziwa wartość człowieka nie zależy od tego, ile ma w banku, ale od tego, co ma w sercu. Czasami największe bogactwo przychodzi w najmniejszej postaci. Czasami anioł stróż ma podarte ubranie i brudne ręce, a czasami najcenniejszą rzeczą, jaką możemy komuś dać, nie są pieniądze, ale druga szansa na życie. Historia Adama i Michała przypomina nam, że prawdziwa siła nie tkwi w tym, co posiadamy, ale w tym, co jesteśmy gotowi zrobić dla drugiego człowieka.